Wiesz, y, rodzina jest taką, niespodziewanie stała się taką wartością nadrzędną w moim życiu, bo mówię niespodziewanie, bo zdawało mi się, że całe życie będę myśleć o karierze swojej. Myślałam, że to Sarsa i ja i to, co ja mam do powiedzenia, będzie zawsze centrum wszechświata.
Mhm.
A potem się pojawił Paweł i nagle zrodziła się myśl stworzenia rodziny, więc y, bardzo fajne, fajny zwrot akcji w tym filmie o mnie. I na pewno rodzina, macierzyństwo y, oduczyła mnie egoizmu, oduczyła mnie stawiania siebie w centrum wszechświata. Bardzo fajne, uwalniające doświadczenie. Niestety, stety, gdyby nie pandemia, nie wiem, czy bym kiedykolwiek tego doświadczyła, bo mój pęd za kolejnymi suk- diamentami, platynami, nagrodami, trofeami był już tak nakręcony, że pff, w ogóle ten stan umysłu z tamtego czasu, jak sobie przypomnę, mm, to dzisiaj oceniam to jako taka, taki wyścig bezsensowny. To nie jest tak, że teraz kariera jest nieważna, ale jakoś tak ym, mi lżej, że, że jeszcze jest coś innego, co ma, co ma wielką wartość i znaczenie i jest w ogóle bezcenne i jest samo w sobie wielkim trofeum. No, mój, mój partner i mój syn to jest właśnie to.